Na zwykłych pogrzebach niezwykłych ludzi wieko przygniata, jak nieoczekiwany atak, hańba i obłuda. W tych okolicznościach to żaden symbol czasów, ale przesączona gruda. I żadne tam zaślubiny, narodziny życia i śmierci, gruda między nimi staje jak ość w gardle, w oczodole pięści. Garstki ziemi nie będzie i stukotu o wieko, rytmiczne, znamienne żale płaczek widnokręgu ziemi. Jego dwa bieguny ciała odszukano. Stacja Dniepropietrowsk, Zaporoż, zaginione ciało, nie wybije Bema rapsod ani tak Mendelssohna, choć sznur panien wyczekuje jego uśmiechu, tkankę ćwierć tryliona dotyków oddechów. Powiozę zagraniczne słupy, oddam w ręce sterylnej rękawiczki, ucałuję prosząc. Dajcie nam wynik, że to żadna z części jego ust, włosa i uda, lecz odpowie gruda. Gruda oddechu, gruda dotyku, gruda uśmiechu, gruda wyników, gruda anielska, gruda niszczycielska, gruda. Moja, twoja, nasza, jego. Gruda, gruda, gruda.